Dzień dobry. Przystępuję do zabezpieczenia posadzki garażu. Do tego zastosowania zabezpieczenia, raczej wykonania tego zabezpieczenia zastosuję taki zestaw farb epoksydowej farby. Firma, która to sprzedaje, reklamuje się, ma stronę i przysyła to w takim zestawie. Pisze tu Solid Paint, farby okrętowe, Marine Paint Quality, jakoś sprawdzona przez morze. Hmm. O, w każdym bądź razie dwa wiaderka po trzy kilogramy i dwa razy utwardzacz. Czy to jest w litrach? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Litr, tak, tu jest litr utwardzacza i cztery litry. Z tym, że z tego co się orientuję, to jest chyba, trzeba byłoby zważyć albo sprawdzę jeszcze może później, jak to wychodzi. Ale w każdym bądź razie wziąłem taki zestaw. To prawdopodobnie są trzy litry, a to jest litr, dlatego daję razem cztery, ale sprawdzę, czy, czy czasem tu jest, nie jest inaczej. Zobacz, jak tu jest napisane. A, tu jest dwa dziewięćdziesiąt siedem dokładnie litra. No, to prawie trzy. No i tu jest litr, to cztery w zaokrągleniu <clears throat> bez tych trzech setnych. I tu mamy jeszcze jakiś zmywacz chyba, rozcieńcza-, a, rozcieńczalnik. No tak, to coś tam, żeby ewentualnie y, dokonać jakiejś tam y, regulacji tej, tej gęstości. No nie wiadomo, jak ta farba jeszcze będzie, y, jak będzie się zachowywać, jak działać. Y, jak tu jest? Tu jest taki, y, z tego co pamiętam z internetu, tu jest taki wyciągany korek do przelewania, ale ktoś tam wspomniał w internecie, że warto y, zdjąć ten pierścionek tu zamykający i wtedy ten cały dekiel się otworzy i można, że tak powiem, <clears throat> wylizać nawet tą puszkę, jakby ktoś bardzo chciał. Tu gdzieś chyba się to rozpina. W każdym razie popróbuję, jak to rozłożyć. No to to jest taki zestaw, powiedzmy, do pomalowania. Podsumowując, mamy cztery i cztery to osiem litrów. No i posadzki mamy ponad dwadzieścia. Ponad dwadzieścia, bo trzy i pół metra szerokości i koło sześciu chyba i pół To tam wchodzi w grę dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery metry kwadratowe. Litr podobno starcza na około dziewięć metrów kwadratowych, jak jest, że tak jakby pomalowane cieńszą warstwą, jak grubszą to troszkę mniej. Co my tu jeszcze mamy? Aha, mamy jeszcze taki fajne rozwiązanie Atlasa. To jest taki grunt w takim mleczku. <coughs> I stosowałem to ostatnio też już na posadzce i powiem, że ciekawy produkt. Warto stosować go zamiast klasycznego gruntu. Bardzo fajnie się go rozprowadza, nie? Na posadzce to zdecydowanie nie ma większych problemów, ale wydaje mi się, że na ścianę jest dużo lepszy od tego rzadkiego, płynnego. Gruntuję, bo rok czasu ta posadzka była niczym niezabezpieczana, więc pogruntuję sobie najpierw ją, a dopiero później przystąpię po wyschnięciu, może na drugi dzień, albo gdzieś tam za dzień, dwa, do tego, żeby malować tym tą farbą, farbą epoksydową. Farba epoksydowa, yy, więc w kolorze tym yy, R A L, yy, w kolorze, w kolorze, w kolorze siedemdziesiąt zero czterdzieści, siedemdziesiąt zero czterdzieści, tak. siedemdziesiąt zero czterdzieści, takim chyba jednym z bardziej popularnych. No to dobra, zaczynamy się bawić.
Dawką intelektu i i równocześnie empatii.
Wylałem tego niekapka. Zobaczcie, widzicie, on jest taki
Podpytywałyśmy trochę Arkadiusza Janiczka, więc nie będę tutaj dywagowała, tego, co potem nam opowie.
jak taka lekko gęstniejąca śmietana.
Natomiast wydaje nam się, że dobrze ta współpraca przebiegała, prawda?
Widzicie?
Że to była taka drużynowa praca na scenie.
Powiem, że jest spoko
Tak, jest de facto to, to jest praca Rzeczywiście zapraszaliśmy Słowika Brystolu.
do impregnowania. Dobra, zaraz tu pędzelki jakieś pójdą, może wałek. Zobaczymy, ale chyba będę próbował to ładnie wcierać w posadzkę pędzlem.
Oczywiście sobie takiej zazdrości jednocześnie
Ja to jeszcze robię zawsze taki ciekawy myk, że sobie dodaję odrobinkę pigmentu i no, żeby tak widzieć, gdzie to było później po wyschnięciu wyraźnie pomalowane.
Janiczka. Pełna nienawiści tyradę w stosunku do rodziny. Mhm. Ona też ciekawe, prawda?
Ostatnio używałem czarnego pigmentu, jakiegoś takiego kupywanego w sklepie o tego typu.
Jest to postać, jak powiedziałam, znowu negatywna, pesymistyczna, która zmaga się sama ze sobą, i dojdzie do momentu, w którym okazuje się, że wracanie do siebie na niezależny się Natomiast ważna też jest także wiara.
I bardzo fajnie się to, nic się nie stało z tym niekapkiem, z tym, tym gruntem. Zabarwił się w taki ciemnawy kolor. No dzisiaj próbuję, spróbuję zrobić sobie jakąś taką mieszankę delikatnie, żeby on był w takim podobnym odcieniu co ta farba epoksydowa, jakiś taki ral.
I myślę, że tak ja bym odczytała akurat ten sposób prowadzenia Winstona, który pokazał nam Jerzy Radziwiłłowicz, więc proszę Państwa, mnie się wydaje, że jest to spektakl wart obejrzenia.
Ale to, to tak szczerze mówiąc nie ma większego znaczenia. Chodzi o to, żeby tylko było jednoznaczne, gdzie jest wymalowane, a gdzie nie.
Zachęcam Państwa do wizyty w Teatrze Narodowym, bo oglądanie tak dobrego aktora w takim tekście nie jest zawsze oczywiste.
Łatwiej się wtedy to odróżnia, bo ten... E, chociaż tutaj akurat on jest taki, takim mleczkiem, więc jest też, jest też jakby taka łatwość tego E, gorzej jak jest chyba ten płynny, bo to tylko moczy, moczy i później przesycha i później tak kurde człowiek patrzy na to, nie wie, czy to już było pomalowane, czy nie, czy to, czy to już wyschło, czy, czy jak, nie?
Prawda? I to rzeczywiście jest
Po, po jakimś tam czasie, czy czegoś nie ominął. A tak barwa daje ewidentną e, informację, że te miejsce jest zaimpregnowane czy pomalowane.
Ważna, dwuznaczna, niejednoznaczna.
<clears throat> No a później będziemy i tak to malować w szary ten właśnie kolor siedemdziesiąt czterdzieści, ten R A L.
Należy się przyjrzeć Ten tekst jest genialny, dlatego warto do niego wracać i
No to działamy. No coś takiego.
pełen energii spotkać.
Coś takiego w takim kolorku wyszło.
Widownia nabita do ostatniego miejsca, wszyscy śpiewali.
No zobaczcie, pomieszane.
Były występy podnosili telefony.
Można będzie zaraz jechać. Słuchajcie, przegruntowałem <clears throat> mniej więcej trochę ponad połowę tej, tej, tej powierzchni, którą mam zamiar pomalować, bo tu mam jeszcze taką powierzchnię w pomieszczeniu takim gospodarczym, gdzie jest spiżarnia, i tamta posadzka jest nieco mniejsza, ale tu jeszcze przed warsztatem mi troszkę zostało. No i doczytałem sobie no tutaj na dokumentacji, którą dostarczył sprzedawca, że e, można zrobić też warstwę gruntującą za pomocą e, produktu, który kupiłem, czyli tej farby e, właśnie żywicznej, epoksydowej. I tu jest tak, że baza jeden litr, czyli ten kolor epoksydowy, plus utwardzacz zero trzydzieści trzy i plus rozcieńczalnik zero cztery. No i wszystko mam. Troszkę mi zostało jeszcze do zagruntowania, bo zagruntowałem na początku wcześniej posadzkę za pomocą Atlasa N K P i dodałem troszeczkę pigmentu, także on się taki zrobił szarawy, taki ciemniejszy, po to, żebym widział właśnie gdzie, <clears throat> gdzie kończę i gdzie mi ładnie przesycha. No i teraz taka powiedzmy jedna, dwie piąte może bardziej, dwie piąte posadzki zrobi gruntowanie za pomocą tej oryginalnej farby, jednak rozcieńczonej, tak jak podaje producent w odpowiednich proporcjach. I tak naprawdę zagruntuję i posadzkę tą, która pozostała, i jeszcze raz zagruntuję sobie to, co gruntowałem wcześniej tym atlasem. Myślę, że ten atlas jak, jak najbardziej sprawdzi się tutaj, bo po prostu będzie mniej chłonna posadzka, prawda? A sama jego chłonność, znaczy przyczepność już jest w pewnym sensie stworzona za pomocą tej pierwszej warstwy gruntującej, za pomocą tego atlasa. Posadzka przeschła. Atlas podaje, że Yy, maksymalnie dwie godziny to jest taki czas najdłuższy do schnięcia yy, tego gruntu pod wszelkie tam rodzaje yy, wykończeń, że tak powiem, czy, czy to są płytki, czy farba, czy, czy na przykład nakładanie tynku. Yy, więc yy, wydaje mi się, że zacznę sobie gruntować tym materiałem, który kupiłem w formie gruntu rozcieńczonym z drugiej strony i w międzyczasie później sobie wejdę na tego, na tego atlasa, jak już zupełnie będzie suchy. Garaż jest otwarty i jest cały czas wietrzenie, więc wysycha bardzo szybko. Do zobaczenia. No jak troszeczkę się postarałem tutaj, rozłączyłem sobie ten, ten pierścień, tu jest jakaś taka opaska ściągająca, ona zamyka farbę. Podważyłem delikatnie i zobaczcie, jest dana farba. No taka gęstawa tu, powiem Wam szczerze, z tego, z wierzchu. Odłożymy sobie ten dekielek. Taka gęstawa tu z wierzchu. Zaraz wezmę mieszadełko. Zobaczę, co się, co się wydarzy, jak ona się zachowa. No i zobaczcie, tyle jej jest na, na te całe wiaderko, czyli sporo jej ma miejsca, że tak powiem. Tutaj taka gęsta. Mhm. Coś rzadkiego takiego na wierzchu się oddziela. Może jakiś rozcieńczalnik. No śmierdzi tak, śmierdzi troszkę, ale nie jest jakaś taka, jakaś taka, że bardzo, bardzo od razu, że bije po nozdrzach, że się nie da wytrzymać. Dobra, zaczynam mieszać. No nie ma, do, nie ma jak dobrze wymieszać farbę przed aplikacją, prawda? Bo to jak to tak nalać z wiadra i nie mieszać? Wstyd. Do zobaczenia. No i słuchajcie, mamy rozpuszczalnik Thinner dziewięćdziesiąt dwa, dodany, dodajemy go do wymieszanej farby z utwardzaczem. Yy, mieszanka już stoi yy, osiem minut i producent lub sprzedawca napisał na opakowaniu tutaj, na etykiecie dodatkowej, żeby właśnie dodać. Ja najpierw rozpuszczalnik wlałem sobie do słoika, który był po farbie, żeby zabrać ten cały, tę całą farbę z tego słoiczka, bo szkoda po prostu. Tam na pewno parę pędzli zostało. I teraz jak wymieszam i mi się to rozpuści, to sobie to zabiorę już razem z, razem z farbą. A teraz sobie to przeleję do tego utwardzacza jeszcze, żeby też go stąd zabrać. O, do tego drugiego słoiczka, bo też tam na dnie taki, że tak powiem, miodek został. Yy, I sobie to też wypłukam i zabiorę. O.
Będę miał czyściejsze słoiczki. Ok. Teraz ten słoiczek. Teraz ten słoiczek. O. Teraz ten słoiczek mieszamy. Zabieramy sobie ten, ten utwardzacz. Ok. Widzę, że już na dnie jest, jest ok. Troszkę ta farba mnie zaczyna troszkę brudzić, więc no nie ukrywam, że warto mieć coś na rękach. Dobra, wlewamy. Wlałem rozcieńczalnik. Thinner dziewięćdziesiąt dwa. O numerze dziewięćdziesiąt dwa. No i mieszam to, co było przygotowane, miksturkę do gruntowania. No, rzadziutka. Tak się spodziewałem, że rzadziutka będzie. Producent zaleca, żeby osiem godzin po wymalowaniu warstwy podkładowej odczekać. I tak zrobimy. Warstwę wierzchnią, tą rzeczywistą czy finalną, będziemy malować już innego dnia. Dobra, biorę się za malowanie. Do zobaczenia. Słuchajcie, tutaj zacząłem rano, znaczy rano, po południu, e, tym atlasem impregnować, czyli, czyli podkładować posadzkę, a tutaj zrobiłem sobie według mikstury, którą dostarczył przepis sprzedawca, taką warstwę podkładującą za pomocą tej farby zasadniczej, czyli tej, którą, którą później będziemy malować. No, maluje się całkiem inaczej, bo tutaj ta, <clears throat> tutaj ta konsystencja tego atlasa była do, do, rzadka, już całkiem taka luźna. Czuć było po, po pędzlu, że, że ona dużo łatwiej się rozprowadza, mniej się męczy ręka, a to dlatego, że ja wolę rozprowadzić ją <clears throat> pędzlem, tą warstwę podkładującą, bo czuję, że ją wtarłem po prostu w tą posadzkę i ona, i ona przylega. W tych wszystkich otworkach jest, że tak powiem, pouklejana, poza, poza, za, tak jakby wprasowana, wpędzlowana.
I powiem Wam, że efekt jest fajny, bo farba jest, mimo tego, że jest rozcieńczona, tak jak producent <clears throat> podał, czyli czterysta mililitrów rozcieńczalnika tego dziewięćdziesiąt dwa oznaczonego dodałem. No i teraz wchodzę z nagraniem już dodatkowym. Chciałbym tu dodać, że posadzka jest w budynku nowym i jeśli chodzi o jej jakość, w tej chwili do malowania była no, w doskonałym stanie. Budynek oddany był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w lato. Przez pierwszy rok przetrzymałem w pomieszczeniu garażu troszkę różnych rzeczy przy przeprowadzce. Jednak zdecydowałem się na położenie farby epoksydowej z tego względu, że jestem też takim no, grzeb-, grzebiącym się majsterkowiczem różne rzeczy elektryczne. Czasami coś lubię poskręcać, jakieś tam elektryczne hulajnogi, rowery, yy, akumulatory, yy, no różne różno-, różności. Yy, Czasami potrzeba jest coś uciąć, obszlifować. No, są różne narzędzia, są klucze, więc tutaj muszę zaznaczyć, że w-, nie, nie bardzo widziałem jakby w tym przypadku kładzenie płytek jakiegoś tam gresu, więc od razu z założenia, jak ustawialiśmy bramę garażową i majster przyjeżdżał, żeby zaprogramować prawidłowo zamykanie, to poprosiłem, żeby domknęła się do, do, do tej wylewki. W momencie, kiedy przyszły materiały, no to wcześniej sobie porządnie odkurzyłem odkurzaczem posadzkę. Nie miało, nie miała żadnych takich skaz ani plam, no więc warunki były w tym momencie dogodne i wtedy trzeba skorzystać z tego, bo w innym przypadku może już być różnie. Farba ta o nazwie Solid, znalazłem ją gdzieś w internecie, poprzeglądałem oferty i pierwszy podkład cieniutki, rzadką, mocno rozpuszczoną, żeby się łatwo ją nakładało pędzlem. Tutaj ważna informacja, w sklepie chemicznym można na, nabyć rozcieńczalnik do farb epoksydowych firmy Nawol. Ja taki rozcieńczalnik dokupiłem, sprzedawany bodajże chyba w pięciuset mililitrowych takich bańkach, puszkach takich. Możliwe, że kosztował w granicach dwudziestu pięciu złotych, a może dwudziestu ośmiu za puszkę. No ale to jest niezbędne, musicie dokupić sobie rozcieńczalnika więcej, ponieważ trzeba będzie też niektóre rzeczy umyć, samemu się trochę tam oczyścić, no przede wszystkim rozcieńczyć porządnie farbę sobie, bo farba dobrze rozcieńczona troszeczkę łatwiej się rozprowadza i Wiadomo, że będzie te opary i zapach dłużej się unosił, ale łatwiej, łatwiej moim zdaniem jest wykonać coś w stylu jakiegoś takiego, no jakby może, może nie połysku, ale <clears throat> w momencie, kiedy się wałkiem nakłada tą farbę, a trzeba mieć wałeczek taki z niedługim włosiem, łatwiej się rozsmarowuje i nie robi się takich znaków, za, za, idąc samym za sobą, nie? Więc dobre rozcieńczenie farby też jest przydatne i łatwiej się wtedy kładzie. Więc ja położyłem podkład i później położyłem jeszcze dwie warstwy, te takie finalne. Powiem Wam tak, jestem z tej farby bardzo zadowolony. Eksploatuję ją, nie, jakoś nie szczędzę, wjeżdżam rowerami, wjeżdżam, no, są skrzynki różne, różne materiały, przesuwam czasami niektóre rzeczy. Oczywiście ona nie jest pancerna, że to nie jest ze stali, ale jest bardzo twarda, na chodzenie nie reaguje. Oczywiście sprzątam w garażu, że nie, nie pozostawiam błota czy piachu, żeby tym szorować, deptać. Oczywiście zamiatam dosyć często. To jest bardzo ważne, żeby wszelkie kamienie i różne te piachy to wymieść. Niemniej jednak jest bardzo, bardzo fajna. Wymiata się bardzo fajnie. Także polecam dla tych, którzy nie są pewni, czy chcą kłaść płytki. Ja nie chciałem płytek, bo doświadczenie gdzieś tam widoczne było, że się coś upadnie, ukruszy, zbije się, pobije, odpadnie i to wieczna walka, to fuga, to coś tam. Tutaj dodatkowo nie widać, ale ja boki aż na ścianę z tą farbą wyszedłem i zrobiłem sobie taki, taki lekki zabieg, takie cztery centymetry, być może nawet pięć na ścianę, już nie pamiętam, że także ta, ta farba pozwoliła mi zrobić też takie jakby uszczelnienie i gdybym kiedyś nawet z karcherem wlazł na, na garaż, to mógłbym sobie to spokojnie e, też wszystko pozmywać. E, Ja kupiłem cały ten zestaw, mm, nie wiem, czy wydałem nawet z osiemset złotych. Wydaje mi się, że koło sześciuset złotych zapłaciłem, bo była przecena i kupywałem y, dwa razy po chyba trzy litry, czy po dwa razy po cztery, tam jest, tam jest dwa dziewięćdziesiąt trzy i rozcieńczalnik, tak, dwa razy po cztery litry. Y, kupiłem go po dwieście chyba pięćdziesiąt złotych za, za jeden taki zestaw i efekt jest petarda, także polecam. Jakbyście chcieli jakieś szczegóły, to jeszcze będę szukał, ewentualnie może mam jakieś materiały, których nie opublikowałem. To co, pozdrawiam. Udanej zabawy z waszymi garażami.